Cześć wszystkim, jestem Bikes on Top, to jest Mikołaj. Zawodowy skacze numer 1, pokaż się.
No.
Ogólnie to górków trochę zarósł, widzowie. Mocno zarósł, nie?
No.
Co, patrzcie, jak on tutaj ogólnie spadł, to no tyle ma do spadnięcia, nie? I tylko może być metrów. 2, 3, 4.
Dwa.
No. Dzisiaj co próbujesz robić? Jakieś plany?
Co?
Jakieś plany, co się robisz? Co lecisz?
Dobry jest wiatr, polecę to.
To co, Jania? Okej, coś jeszcze?
I coś dalej się obczaisz.
Może to drugie, co Jania poleciał. Ja ci pokażę.
Aha.
Dobra, to zapraszam do odcinka. Ogólnie widzowie to Szymon i Młody będą około 14 już wyjeżdżać. Nie wiem, czy będą na 15, 14:30, nie wiem. No trudno. Ogólnie to Red Event, cały górków pusty, zero motocyklów, zero rowerów, nic, tylko my, nie? Co o tym sądzisz, Mikołaj?
Jest git, zajebiście.
No ta, niech tutaj się nie pruje.
Nie ma żadnej kurwy.
<laughs> Bo to na odcinku będzie.
Co?
To na odcinku będzie. Lepiej pipkam. Widzowie! Mikołaj leci, dawaj! Maniek, to się kameruje! No, to właśnie mówiłem, nie? Ta deska, widzowie.
Ale jajca zajebałem.
Ta deska! Jak ja naskakał, co też to było? Patrz. Tak, tak i tak, co nie? No, no pani. Tylko się pytałem, czy ją zabrać, czy nie. Mikołaj, zabieramy tą deskę, czy nie? Bo ona full wybija. Jakby ona full, wiesz, przeszkadza, nie? Sprawdź to, mistrzu.
Ono jest kurwa mało. To z mojej perspektywy.
No i patrz. O! O! Coś biją coś z drzewa. No nie wiem, widzowie, czy zostawiać ją, czy nie.
Nie, to jest dalej do polecenia. Wszystko jest git.
Czyli zabieram ją, czy nie?
Nie wypierdala póki co.
Dobra, Sigma. Ogólnie to Mikołaj dawno nie latał.
Trochę przejebałem za daleko przed.
Więc poleci małą, wiecie, taką poznającą się, co nie? Od nowa ze stolikiem się pozna. No co, dawno go nie było, nie?
Nie lecę jakoś szybko, bo chcę obczaić.
Spoko.
Dalej się normalnie lata.
No i git. Nawet lepiej, co nie?
O, myszę rozjebano.
O! Ej, myślisz, że YouTube mi zbanuje za taką mysz pokazaną, czy nie? Tak?
Dostaniesz od 18.
Oj. Słucham cię.
A byłoby na przykład możliwe, żeby twój ojciec
No. Mój tata. No.
przyszedł z takimi gwoździami. Byśmy tą deskę wpierdolili po prostu.
Możliwe. Tutaj, co nie? Ją byśmy zamontowali.
No.
No to dam im znać, że jak będą się wybierać do nas, to niech gwoździe wezmą. Dobra, widzowie, ogólnie to Mikołaj trochę wypadł z formy, tak jak mówił. Ale dasz radę! Dasz radę!
Czekaj, muszę się wkleić.
Czekam. Psychikę musisz sobie znowu ten zbudować. Ty, a może większy rozpęd? No dobra.
Byleby się nie wyjechać.
No.
Bo będzie bolało.
Mów kiedy start.
Bo stolika to boli, kurwa.
Oj, boli. No prawie. <laughs> Ogólnie to widzowie ma trochę napompowane te nowe te koła. Nie no, nie są jakoś mocno.
Przednia jest git, tylnia jest trochę mocniej.
Aha, no to spompujemy. Let's go.
Dawaj mi tego patyka.
Czekaj, patyka. Tylko trochę, nie?
Ja se sam.
Trochę. Dobra. <laughs> Daj się karnąć BMX-em.
Kurwa lata.
Daj się karnąć BMX-em. Mogę?
No dobra.
Dzięki. Widzowie, patrzcie, Adaś sobie taką pochodę. Stąd się gdzieś rozpędził. I jechał sobie tak, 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 tak. Teraz patrzcie, nie? Tutaj. Chodźcie, chodź, Kamil, chodź.
Spierdalaj.
No.
Przybliżyłem.
Tutaj się gdzieś chciał już wybijać. Ja szybko stwierdziłem, że gdzieś tutaj się wybił. I patrzcie, poleciał. Ale tak trochę źle poleciał, nie? I się 5 sekund, patrzcie. Tutaj był rower. I miał nogę w kole w ramię. Tak o. Ręce. <laughs> To się nagrało, dzięki za content.
Co?
To się nagrało.
Kurwa.
No widzowie, także wiecie.
Także.
Elegancko. Także Mikołaj coś do powiedzenia, zobaczymy co jest. O, dzięki. Nie chciałem, żeby w kamerę trafiła. Dobra, zaraz ją podniosę. No nie! <laughs> Zaraz ją wezmę.
No to pa. Ja jak idiota poleciałem.
No. No.
Nie poleciałem równo, tylko wyleciałem gdzieś tu, co nie?
Bokiem, tak?
Nie, lekko pod skosem.
No.
I przeleciałem to, wreszcie nie zahaczyłem o dechę.
No.
No i tu gdzieś kurwa wylądowałem.
Aha.
Tu się gdzieś na te kwiatki spierdoliłem.
<laughs> Boisz się teraz, czy nie?
Nie.
No i... Ej, a może...
Polecę sobie więcej.
Ej, <laughs> ej, ta deska jakaś rozwalona.
No bo kejsują.
No ta. Ej, rozwalamy ją? Znaczy co?
Nie.
Już mi starczy, że ta deska. Przez tą kurwa deskę gorzej latam.
Ale że jej nie ma, czy jest?
Że jej nie ma.
To zamontować ją?
Ale jak ją zamontuję, to ona się wybierze. Jak
Dzień dobry. Ale można spróbować ją zamontować, jeszcze nikomu ona się, wiesz, nie wywaliła, nie? O właśnie, to Adaś próbował skakać.
No.
<laughs> Śleżko. Dobra, widzowie, to lecimy, gdzie lecimy, Mikołaj? Tu. Ja biorę swój plecak, biorę telefon. Wszystko tutaj zostawiamy te rzeczy, ale zaraz wrócimy ogólnie, widzowie. Także nie śmiecimy spokojnie. O kurde. Telefon się zapiąłem. Ogólnie to wiem, że mam koszulkę Pitbulla, a nie jestem z tych ludzi, którzy się ciągle biją. Tylko bo jest wygodna na rower. Spokojnie. O kurde. Przedni jak mi się rozpompował. Ale to nieważne tam. Dobra, kamera jest tam dobrze. O kurde. Co? Tamtędy się na Górków można dojechać. Znaczy nie na Górków, tylko na Obiszów. Nie! No do tego. Gdzie Jenia mieszka? Gdzie Jenia mieszka? Gdzie on mieszka? Borek. Na Borek. Na Cukrowie też można ten dojechać fajnie. Ciągle z górki. O, moje udo.
Tak dawno nie śmieszkowałem kurwa z pięknymi chłopami, które latają po tej kartce.
Ej, chłopie, ty tyle latasz, a jeszcze tego dropa nie zrobiłeś.
No.
No. Czemu?
Nie wygląda.
Adaś i Jaja to skaczą. Dawaj, lecisz teraz coś. No i jedź coś. Lecimy, dawaj. Ej, żółwi. <laughs> Kurde. O ja pier... Fuck. O Boże. Widzowie. Ej, chłopie! Krzywo wylądowałem! I jeszcze jakaś mucha mi wleciała do kasku. O fuck. Co jest? Jak tam dobrze wszystko?
Znowu wyszedłem.
A to poleciałeś?
Pod kątem. Prawie mnie znowu wyjebał pan i nie w lewo.
Chłopie, ja źle wylądowałem, to jak mówiłem, żebym pojechał bokiem, nie? Widzowie, cięcie.
Ale faktycznie
Ej, czemu się nie wycina?
Jest odpalone.
Nagrywa się? Dobra, widzowie, ogólnie to tego pana poszukać i żeby nam pokazał ogólnie u mnie dwójkę, jak on to może polecieć tym BMX-em swoim Mikołaj. <laughs>
No.
Co robisz?
Bije się.
To jest osa. Co? No!
No i teraz nie wiem, czy chyba siadło mi na głowę.
Nie. Nie.
Pewien?
Nie, nie ma jej. No chodź, idziemy.
Przypiłem to do mojego roweru.
Jedziemy stąd, czy jak?
Nie, sobie
No to dawaj. O, jest pan.
Nagramy go sobie. Dawaj! Dobrze! Jest znowu. Ogólnie widzowie to Szymon dojechał, Adaś nie nagrywa się sporo. Adaś się wróci bo z garcek, no to Adaś będzie sobie jechał na fulasie z moim kaskiem w sumie. Jeszcze ja i Szymonek się wrócił, no. Szymon jaja się wywrócił. Tutaj na fulaska, masz mój kask, twój mi daj. Chcesz nagrywać sobie jazdę czy nie?
Se będę nagrywał, jak sobie będę chciał.
No to przecież. Dobra, lecimy sobie. Za chwilę. 30 sekund i lecimy. Let's go! Okrzyknijmy, że lecimy, co nie? Trying to get. Coś do nagrywania włączone. To już jest git. Kurde. No i znowu za przerzutka. Jakim ja głupim jestem. O! Mówiłem, że przerzutka. Korzenie. Chwila. Kurde, wleciałem coś do oka.
Nagrywa się?
Nagrywa się! Witajcie widzowie, jedziemy sobie!
Serio, ja nie mógł. Ała. Patrzcie, ja mam tak mam rękę jest git, nie?
Dzień dobry.
Tak mam rękę, już mnie boli, a tak to w ogóle. Chyba tylko awaryjnie, nie? Tak mnie boli łapa, nie? Widzowie, się poświęcam po prostu, bo to jest bardzo męski sport. Nie no, pierdolę farmazon, jestem idiotą po prostu.
No ale to wiecie, no kurwa. Takie życie, nie? Jeden jest kurwa mądry, a no ktoś musi być idiotą, tak?
Robimy...
To, że my jesteśmy idiotami i że kurwa jeździmy na rowerach, to kurwa wiesz, już inna sprawa, nie?
Ja.
Ale niektórzy for fun biegają sobie na przykład, albo kurwa jeżdżą kolarsko. To w ogóle trzeba być rozjebanym na umysł.
A teraz będziemy kręcić, będziemy robić pranka na Mr. Benzowie, że się rozwaliłem i połamałem ramę.
Tak.
Znaczy rozwalony to ja już jestem, ale
Rower w sumie też, ale nie do końca.
Bo ogólnie to widzowie
on już nie jeździ, tak?
wkręciliśmy ogólnie wędzone, że Adaś się wywrócił, uderzył się w drzewo i że ma niby złamaną ramę. Prawie.
No więc
Jest mocno.
taka sytuacja. O, w sensie... Kurde, chcę się podrapać po ryju, a nie mogę.
Dawaj dzięki.
Nie no nie, chcę. Co? To czekaj, podjadę. No.
Musisz mnie wyprzedzić i daj mi tak. Nagrywasz to.
Yes! A! A!
A!
A, moja ręka! Yes! Skibidi toilet. Skibidi skibidi. Yeah, I'm drinking whiskey. Yeah, I'm on a... Yeah. Ale dobra, widzowie. Pa, dircik tam jest. Tam. Kurde, a my jedziemy jak Sigmy. W sensie, jedziemy. No, jak ja ręką nie mogę ruszyć, to chyba nie jedziemy skakać, nie? Serio, ja tak nie mogę ruszyć ręką, ale dobra, jedziemy sobie do Maka. Idziemy coś, oni będą coś jeść na pewno, nie? Ale nie wiem, ja hajsu nie mam aktualnie przy sobie, więc ja tam nic nie kupuję. Dobra, gonimy ich, widzowie. O ja pierdolę, mega prosiak! Ja, co ty gadasz? No. Hubert!
Widziałeś tego mega prosiaka?
Chłopie, ja widziałem takiego, tam był jakiś typo, nie? I ja drę mordę, kurwa, mega prosiak. I się zaczął na mnie gapić, jakby nie chciał, kurwa, zjeść, nie? <laughs> Czy emeczka, czy...
Ogólnie widzowie, tutaj mam tak,
Come on, baby! Come on, baby!
Pośrodek,
Come
boberek z Nie
pośrodek.
on, baby!
dotykaj samochodu przyjść.
Nie dotykaj, idioto, samochodu.
Come on, baby!
Dobra, <laughs>
Ci łeb rozwalę.
Come on, baby!
Rozwalić ci łeb?
tutaj mamy carbon fiber grill.
Palec weź.
Tutaj żeberka są carbon fiber. Tutaj takie tutaj wloty.
Żeberka to ja zaraz odpierniczę.
Żeberka.
No ładna w macie ogólnie beta.
I tu stoi na pedale.
Tutaj złota felga, niebieskie zaciski. Tutaj też jest carbon fiber. Tutaj jest lusterko carbon fiber. No przepiękna, nie? Z tyłu mam carbon fiber. Loteczka carbon fiber. No piękna benia, nie?
No serio, nie? A to moja w ogóle, wiecie?
Serio?
No serio, moja.
A, no to fajnie.
Tak, teraz biorę się debilu.
Ale ma kluczyki twoje.
Kurde, klasa.
No. Ale Yeezy ma pan też ładne. Planuję sobie właśnie takie zamówić.
Dzięki.
<laughs>
Odsuń się.
Ale to tak.
Mówcie.
No, może teraz. Nie no, nieźle.
Jo, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Dobra, teraz nie ten, bo ci nogi urwie.
Tylko żeby rowery pan nie wjechał.
Bo ci nogi urwie, jak
Wyobraź sobie mieć tak zajebiste auto.
Jeszcze ma
odjedzie.
Nie no, nie, przecież on jedzie na mnie.
chłopie carbon... Jeszcze ma carbon fiber ten dach, nie?
I wyobraź sobie mieć tak zajebiste auto, że nie możesz iść na chillu do Maka.
No.
Tylko było taki rowery. Tak ładnie chodzi.
Jo. No.
Nie no.
Jo.
Przecież temu lekko dasz gasa, to już strzela.
Wiesz, ale to nawet chłopie w leasing nie jest, bo to jest na DGL blachach. Rozumiesz to? To nie jest leasing, to jest Sigma.
No.
No widzowie, takich właścicieli kochamy.
Siema widzowie.
Po wodę.
W netto w sensie.
Po wodę.
Po water, żeby mnie nawaterować. Because I'm thirsty. Thirsty. I będą mnie waterować, chłopie, we dwójkę. I
To jest dobre, 1,5 litra.
jakiś skurwy, w sensie jakiś pan bardzo niemiły nakrzyczał na mnie, bo nawracałem i on we mnie wjechał i mnie teraz ręka jeszcze bardziej boli. W ogóle jestem zdegustowany całą tą sytuacją.
No właśnie. Nie pozdrawiamy I ogólnie to jego wina była tego pana, a nie w ogóle jaja.
Serio. I Szymona Szymona jaj. I mam w ogóle tak to tak.
Okulary ode mnie. Jakby pożyczyłem tylko ją na chwilę.
No.
No.
Ładnie w tym kasku wyglądasz.
Pięknie wiem. Cześć widzowie, ogólnie to już jest koniec odcinka. Dziękujemy za oglądanie. Do następnego. Bye.
Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet.